Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotowujemy drinka Hawajczyk. Będzie bardzo ciekawy, trochę wymagający, ale coś lepszego. Na początku schłodzę szkło wysokie. Następnie do szklanicy idzie wódeczka 50 ml dobrej klasy wódki. Następnie Blue Curacao 25 ml. Następnie syrop cukrowo-limonkowo-cytrynowy 25 ml. Sok tłoczony z ananasa 60 ml. I teraz mleczko kokosowe. Takie ciekawe. Jedna łyżeczka. Dopełniam lodem. Zamykam i przelewamy cudownego drineczka. Na górę jeszcze troszkę lodu. I pianka. Do dekoracji użyjemy samej rureczki lub parasolki z rurką. I tak oto prezentuje się mój Hawajczyk. Smacznego.